Zagraniczni goście stwierdzili, że współpraca z Rzeszowem układa się doskonale. Rzeszów bardzo się zmienił, widać, że potrafi wykorzystywać unijne fundusze. Z naszego doświadczenia w ich pozyskiwaniu chętnie skorzystają Ukraińcy. Rozmawiano też o wspólnym projekcie pod nazwą Miasteczko Młodych, który będzie realizowany w czerwcu. Przez 3 dni odbywać się będą spektakle, koncerty i projekcje filmowe.
Podczas imprezy prezentowane będą projekty z udziałem polskich i ukraińskich artystów. A najważniejszym nurtem prezentacji będzie muzyka, muzyka głównie folkowa i rockowa. Oprócz tego pojawią się również warsztaty związane z tańcem, z innymi dziedzinami sztuki. Będzie scena główna, będą mniejsze sceny, będą namioty, w których odbywać się będą warsztaty i koncerty. W założeniu całe miasto ma być zaangażowane w projekt, czyli mają się odbywać pokazy, spektakle na ulicach, na zainstalowanych specjalnie scenach, w salach klubowych, w salach koncertowych miasta, projekcje filmów, projekcje w salach zamkniętych, projekcje plenerowe.
Kolejnym elementem wizyty było otwarcie wystawy prezentującej najbardziej cenne eksponaty złotej biżuterii Ukrainy.
Są to złota z czasów scyckich, złota z czasów Rusi Kijowskiej, też ikony prawosławne XVII-XVIII wieków. Jest to wystawa, uważam, jest bardzo ciekawa, ponieważ reprezentuje w całej okazałości te rzeczy, które nie możemy przywieźć w oryginale, bo wiadomo, że posiadanie takich cennych rzeczy i wywóz ich przez granice, podróżowanie po świecie jest bardzo ograniczone i bardzo trudne. Dlatego powstaje taka rzecz, którą nazywamy hologramem.
Wystawę można oglądać w rzeszowskich podziemiach.